Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Dis, a to jest Jet. Pu, pu, pu. Tak naprawdę to witam was na moim nowym kanale. Pewnie niektórzy mnie tu znają z kanału EpicRageTime, niektórzy mnie nie znają w ogóle. Więc na początek się przedstawię, jestem Dis i nagrywam gry komputerowe. Tak. Czyli to, co robi wielu Polaków na polskim YouTubie, albo raczej większość polskich YouTuberów. Czy nagrywam daremne filmiki z gier, wiecie, takie tam. No tak naprawdę yy, przeniosłem się z kanału EpicRageTime, dlatego że pokłóciliśmy się trochę z Zativim na temat yy, naszego kontentu, jaki mieliśmy na kanale. Zativiemu nie podobały się filmy, pytałem się niektórych ludzi jeszcze na privie, czy te filmy są dobre, co by, co by w nich zmienili i ogółem opinie były bardzo pozytywne, więc postanowiłem zostać niezależny całkowicie od moich filmów i jedynymi osobami, które miałyby wpływ na to, co nagrywam, jak nagrywam, gdzie nagrywam i co nagrywam, byliby widzowie, którzy będą oglądali e, moje filmy, więc yy, wiecie, możecie składać request od razu pod najnowszymi filmami na temat tego, co byście chcieli zobaczyć w następnym filmie. Oczywiście ja mam swoje serie, które będę non-stop prowadził, gdzie jest ten jet, yy, które będę prowadził non-stop. Między innymi będzie to Rzuć mi wyzwanie wy, będzie to Wookiee Hunters. Wookiee Hunters będzie trochę w innym stylu, bardziej w stylu... Dobra, nie powiem wam, bo to będzie zbyt... Yy... Ja po prostu chciałem was jakoś zainteresować tym, ale nie wiem, jak to skrócić tak, żebyście w ogóle nie skapnęli się, o co chodzi. Powiem wam, że będzie się to nazywało Boso przez Battlefielda. Już możecie się domyślać, na jaka, czego to będzie bardziej parodia niż yy, oryginalna seria. Wiecie, Wojciech Cejrowski jako Disowskyy będzie wam opowiadał o różnych, nie opowiadał, tylko bardziej pokazywał wam różne gatunki nobów w Battlefieldzie trójce, różne gatunki snajperów. Niektórzy lubią się chować w krzakach, niektórzy lubią się chować tu i ówdzie. Łop, łop! Ale mniej więcej wiecie, o co chodzi. Tak, nie będę... Oje pierdulu! Będę bardzo rzadko nagrywał tego typu filmy, że tak jak teraz chodzę, nagrywam, to będzie chyba jedyny taki film z Battlefielda, dlatego że takie rzeczy są nudne! Tak, nudne jest opowiadanie o życiu, chodzenie, opowiadanie o życiu. Bardziej będę się skupiał na pokazywaniu wam samej gry. Yy, o, posiedzimy sobie tutaj. Ła!
Tak, tak się kończy gra. Ba. Bardziej będę się skupiał na pokazywaniu wam fajnych wycinków z gry, fajnych komentarzy i tym tego typu podobnych rzeczy, tak jak, jak widzieliście przed moim intro, te zestrzelenie helikoptera przeze mnie Smawem. To chyba będzie bardziej interesujące niż chodzenie non stop i... Dobra, przyznajmy się, wiecie o kogo mi chodzi, chodzi mi bardziej o to, jak nagrywa rockalone dwa K, ma bardzo dużo subów, ale marnuje swój potencjał poprzez tak naprawdę nudzenie czasami swoich widzów kampieniem w budynku na mapie metro. Oczywiście ja do Roka nic nie mam, jest to spokojny człowiek, który po prostu boi się wyjść za krzaków. Pam, pam, pam. Fajnie to zabrzmiało? Nie, nie zabrzmiało fajnie, ale oczywiście wiecie, nikogo nie obrażam, więc nie dislajkujcie mnie od razu za to, że coś powiedziałem na waszego guru. Lubię obrażać guru. To jest moja przyjemność. Ale nie tym razem. Ja osobiście nie biorę w ogóle przykładu z polskich youtuberów, dlatego że, no powiedzmy sobie szczerze, to nie jest nic, co może, z czego można by brać przykład. Są tacy niektórzy tutaj, ale oni na przykład przeszli już na vlogowanie bardziej niż na granie. No i zajebiście, jeździ tym jeepem jak idiota. Gorzej niż Turcy jeździ. Dobra, nie będę wam opowiadał o tym, jak jeżdżą Turcy. Może kiedyś, jak będę nagrywał jakieś let's playe durne. No ale jeżeli miałem się do kogoś porównać, do kogo miałbym robić podobne filmy, to będę robił podobne filmy do PewDiePie, do Kapitana Sparklesa. Kapitana Sparklesa zna chyba każdy Minecraftowiec. No i co do Minecrafta samego, to na pewno wrócimy Minecraft, a nie, ale na pewno nie w formie budowania no, czegoś. Ech, bo to chyba robi pięćdziesiąt procent polskich y, gamerów na YouTubie, nie? Ja będę bardziej skupiał się na Adventure Escape. To będzie bardziej interesujące niż jakieś y, chodzenie i pieprzenie o tym, jak się buduje, co ja właśnie wykopałem dwieście tysięcy stone'a, wytopiłem go, później postawiłem sobie świątynię. A, walą teraz z czołgu. Chyba nas rozwalą. Tak coś czułem. Tak coś kuźwa czułem, że będę miał zajebistego pilota teraz. Dobra, nadal myślisz, że jestem w budynku, nie? Więc teraz będę mógł spokojnie na niego podejść od tyłu i go rozwalić! Teraz patrzcie, co Disu pięknie zrobi. On go naprawia, ja go niszczę. O to chodziło ładnie Disowi. Tak, o to chodzi! A nie o jakieś kampienie w rogu w budynku, tak jak teraz to robię. Ta gra polega na zajmowaniu punktów, wiecie? Więc rzadko kiedy ja mam okazję kampić. Ups. Dobra, może mnie ten czołg nie zauważy. Postaram się go najpierw trochę Trochę ten czołg tutaj spróbuję do siebie przyzwać. O! To jest to! To jest szansa! To jest ma szansa! Dobra, teraz mnie nie założę na sto procent. Dobra, nie udało się, przyznaję się. Myślałem, że to będzie lepiej. Ale postaram się dzisiaj to skończyć w ciągu dziesięciu minut, bo naprawdę ja nie będę, nie chcę was naprawdę zanudzać tym wszystkim, jak ja będę tu opowiadał. Głównie chciałem to zrobić takie informacyjnie, co będzie się działo na tym kanale. Więc Bossu przez Battlefielda trójkę. Rzuć mi wyzwanie w Battlefielda na pewno będzie kontynuowane, ale nie wiem, czy od tego momentu, nie pamiętam, jakie było wyzwanie. Chyba coś było z C cztery, co nie? No jasne, nagle się tu znalazł koleś. Coś było z tymi C cztery pięćdziesięcioma osobami. Zobaczę, jak to wyjdzie, jeżeli nie wyjdzie, to coś nowego wymyślę w wyzwaniu, ale... Hmm. Nie, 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 nieważne. Chciałem coś wymyśleć, ale to byłoby głupie trochę. Znajdziemy może tego kolesia, który bym tu chciał zabić. No leć prosto, kuźwa mać! Naprawdę, przyjemnie mi się grało w Bad Company dwa. Jakoś tam... No zajebiście, koleś nauczy się latać. Kuźwa, z kim ja gram, ludzie? Co to jest? Po co wchodzić do tego helikoptera? Niech pójdzie na serwer, gdzie jest one player start, się nauczy tam latać, a nie przeszkadza swojemu teamowi w wygrywaniu. Pogramy trochę? Nie, nie pogramy trochę. Patrzcie, mam najbardziej nobską broń M dziewięćdziesiąt osiem B. Ale odblokowałem sobie niedawno broń kodowca. Nie, jeszcze z automatem tu kampi. Oho. Chyba mam problem z kartą graficzną, jak widzicie, co się tutaj dzieje. Dobra, jestem na normalu, więc nie widzę potrzeby kampienia. Eee, Bosso przez świat będzie nagrywane najczęściej z kamery, którą widzicie tutaj. To jest moja kamera. Będzie ona szukała dla mnie różnych gatunków nobów. Co się dzieje z tym? No, zacznę latać. Widzicie, to jestem ja, śliczny koleś. No czemu to nie chce latać? No muszę to chyba złapać jednak, bo... Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu! O, spaliło się. Dobra, powiedzmy, że gdzieś tutaj powinna być jakaś...
Yeah, man, it's working. Coś mnie namierza jakiś maf? Maf mnie namierza? Czy jak się nazywał? Soflam, o, Soflam. Tak, tyle użyłem tego B F A i jeszcze zapomniałem o tym, że tu jest Soflam, a nie maf. Maf to jest moja kamera. Co my tu mamy? Trochę pomożemy naszym, pozaznaczamy. Będę spamował I spotted a hostile enemy. A co do pytań, dlaczego mam angielską wersję, nie polską, to od razu wam mówię, nie lubię spolszczeń kinowych, czyli nie lubię głosu polskiego w grach, bo biorą czasami ludzi z ulicy, tak przeciągają E, O, I, L, że zaczynają mnie uszy boleć, kiedy to słyszę. Jeżeli chodzi o... Ktoś we mnie puścił pocisk? No gratuluję pomysłowości. Tak. Więc u mnie rzadko możecie spotkać gry spolszczone, chyba że kupuję oryginalnie w sklepie, a nie na eBayu czy Allegro. Tą wersję B F A kupiłem akurat po rusku. Ale sobie zangielszczyłem ją troszkę, więc ja przynajmniej wszystko rozumiem. Po rusku też teraz już zaczynałem rozumieć. Wie, wiecie, tak się zaczyna uczyć języka. Wchodzicie, gracie i... Kurwa mać. Ups, przeklinam. O! Ale jestem niezależny już od nikogo, czyli mogę przeklinać. Nie mam żadnego partnera, więc nikt mi nie zabroni przeklinać w grze czasami. Więc mogę powiedzieć pyszne, soczyste kurwa! Nie? No jakie to ma dobre uczucie, kiedy nie muszę się... Miłe uczucie, kiedy nie muszę się powstrzymywać. <gasps> Czołg uciekł. Dobra, ale to jest chyba wszystko, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy info... Dobra, nie, nie będzie to infoblog, to będzie zwyczajny let's play B F A trójkę. A, dzisiaj od razu nagram coś innego, nie? Poł! Tylko zastanowię się jeszcze, czy nie ma nic, co chciałem przekazać. Chyba nic. Mogę spokojnie zakończyć ten wideo? Nie. Pograłbym sobie jeszcze, ale tak żal mi trochę tego czasu, który będę renderował. Zapytacie mnie, co robię w czasie, kiedy się uploaduje film. Wychodzę pobiegać. To jest najlepsza rzecz, jaką można zrobić, kiedy się zaczyna renderować film. I pfu, uploadować, bo najwięcej zajmuje upload mi. Render dziesięciominutowego filmu to u mnie chwila. Zresztą muszę sprawdzić, co się stało z kartą graficzną, że mi trochę... Ła! Co za... No. I tak się kończy moja przygoda z B F-em. Czyli dzisiaj może uda mi się zrobić bossa przez Battlefielda trójkę. Tak bardziej w godzinach wieczornych. O nie, dzisiaj mecz Polska-Czechy. Krecik kontra... Oj, zapomniałem, jak naszemu pieskowi było.
Dobra, to jest absolutnie nieważne, nie? Postaram się to wrzucić przed meczem Polska-Niemcy. Polska-Czechy, kuźwa! Patrzę na zegarek i tak sobie myślę, Polska-Niemcy, jakbyśmy teraz wygrali z Niemcami za niedługo, to był sukces. Od dwudziestu lat chyba z nimi nie wygraliśmy, nie? No, a to jest ostatni nudny film na tym kanale. Więcej takiego filmu nie zobaczycie, więc możecie się napatrzeć na to, jak gadam i gram. Więc, ach, jakoś ten guzik Caps Lock nie chce mi się wcisnąć, jakoś go nie chcę wcisnąć, chcę jeszcze z wami porozmawiać, bo się nie wygadam w następnych filmach. Ale jeszcze dzisiaj wrzucę kolejny odcinek na pewno. Na pewno będzie Happy Wheels! Tak, dzisiaj wrzucam Happy Wheels, to jest pewne, więc idę nagrywać Happy Wheels przy renderowaniu tego odcinka, więc żegnam was wszystkich serdecznie. Kuźwa, żegnać kogoś serdecznie. To jest... Tylko u mnie to możecie usłyszeć, tylko u mnie, więc żegnam was wszystkich, do zobaczenia w dzisiejszym odcinku Happy Wheels i jutrzejszej grze z bety. Grze z bety, filmie, jutrzejszym filmie z bety Counter-Strike Global Offensive. Jak niektórzy wiedzą, na EpicRageTime wrzucałem takie rzeczy. Tak więc ja was żegnam, grał dla was Dis, zapraszam. Nie, nie będę zapraszał do subskrybowania. Ci co chcą, to zasubskrybują ten kanał, nie? I zalajkują. A ja w ten sposób kończę moją dzisiejszą grę. Siu!